Witam, z tej strony Krzysiek i dzisiaj poznamy kolejny rządek znaczków Hiragany i dzisiaj to będzie rządek znaków M. E, więc dzisiaj poznamy rządek znaczków M i pierwszym znaczkiem, który dzisiaj poznamy, jest to znaczek Ma. I wygląda w ten sposób. Składa się z trzech elementów. Raz, dwa, trzy. No i jak widzicie tutaj u góry ta kreska się przecina z tą poziomą kreską. Jeżeli chodzi o tą drugą kreskę, ona jest krótsza od tej pierwszej kreski. I jak zawsze troszeczkę zakrzywione, mała pętelka i zakończamy. Jak widzicie, znaczek Ma jest bardzo podobny do znaczka H oraz znaczka Ho. Jedyne, z czym się różnią, to nie mają tej kreski i tutaj, jeżeli chodzi o Ma, ono się przecina, ma tą dłuższą kreskę. Więc one tak naprawdę się dość sporo różnią, więc będzie Wam ciężko je pomylić. Zapiszę jeszcze parę razy Ma. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Więc to jest znaczek Ma. Kolejnym znaczkiem, który dzisiaj poznamy, będzie to znaczek Mi. Jeżeli chodzi o znaczek Mi, to przypomina on jak nasze H. Zaraz zobaczcie, jak wygląda. Raz, dwa, trzy i zakreślamy. Wygląda jak H z pętelką i z małą rączką u góry. I składa się tak naprawdę z, tylko z dwóch elementów, czy z dwóch ruchów dłoni. Więc jeszcze raz zapiszę raz, dwa, pętelka, długa linia i przekreślamy trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jak widzicie, mi jest troszeczkę pod kątem, czyli nie zapisujemy tego prosto, tylko wszystkie linijki pod kątem i tak na luzie piszcie to. Nie bym za bardzo się nie skupiał na tym, aby to wyglądało idealnie. Po prostu luźną ręką napiszcie i te kreski Wam ładnie zaczną wychodzić. No i jeszcze raz, raz, dwa, trzy. Więc to jest znaczek Mi. Kolejnym znaczkiem, który dzisiaj poznamy, będzie to znaczek Mu i on troszeczkę przypomina znaczek Su. Z małymi oczywiście wyjątkami, więc zabiorę się do zapisania i Wam pokażę, jak wygląda Mu. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest on troszeczkę bardziej skomplikowany, ma znowu pętelkę i ta kreseczka u góry nie jest taka długa jak w Su, jest troszeczkę krótsza i w dodatku ma tą małą kreseczkę tutaj między elementami. Więc zapiszę raz M. Raz, dwa, trzy. To jest takie M. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No i więc tak wygląda znaczek Mu. Kolejny znaczkiem, który dzisiaj poznamy, jest to znaczek Me. I on dość przypomina znaczek Nu, tylko że nie ma tej pętelki na samym końcu. Więc wygląda on tak.
Raz, dwa. Gdzie nu ma małą pętelkę na samym końcu. Raz, dwa, trzy. Więc to jest nu i to jest me. Aby ich nie mylić. To ma ogonek, to nie ma ogonka. Zapiszesz raz, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jak widzicie, ten znaczek jest bardzo prosty do zapisania i zajmuje tylko dosłownie dwa ruchy nadgarstkiem. Ostatnim znaczkiem, który dzisiaj poznamy, jest to znaczek mo. I on jest bardzo prosty, składa się tylko z trzech elementów. I wygląda w ten sposób. Raz, dwa, trzy. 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 Ok? Więc tak wygląda znaczek mo. Żaden z tych znaczków nie ulega uproszczeniu, nie mają oni ani kresek u góry, ani tego kółeczka, więc jest tylko pięć znaków dzisiaj do nauczenia się. I jak zawsze proszę Was, piszcie dużo, starajcie się czytać na głos i zapisujcie jakieś wyrazy. Więc to tyle z dzisiejszej lekcji. Staram się trzymać te lekcje troszeczkę krótsze niż te poprzednie, aby Was za bardzo nie nudzić. Mam nadzieję, że te lekcje Wam się przydają oraz podobają. I jak zawsze, jeśli możecie, zostawcie mi kciuki w górę, komentarze oraz pytania na YouTubie. I do zobaczenia podczas następnej lekcji. Cześć!
頭を上げ。